Co jest wgrane? Ja wiem, że wy mnie chcecie mieć w Brawl Starsie, ale no... Co to ma być? Siema, a tak w ogóle to... Siema na widzowie, witam cię w następnym filmie i nie wiem, czy wy wbiliście te 218 wyświetleń tak, że wam się podoba, czy przez to, że wy na serio chcecie, żebym dodał 50 osób do siebie do Brawla. Ja nie wiem, ale 218, więc to już macie z głowy. I jeszcze 98 subskrypcji macie na to niecałe 4 godziny. Więc mam nadzieję, że wam się zdąży. Na tą chwilę mam 18 znajomych. A w ogóle tak może byście ID zobaczyli. Ciekawe. Zostaw suba i polubienie. Już tutaj jedna osoba chce, żebym ją miał. Więc mam nadzieję, że wbijecie te 400 subskrypcji. No po prostu, no. Mi to pomoże, a wy będziecie mieli fajnie, bo będziecie mieć mnie w znajomych. Więc wow. Co tu się dzieje? A tu 28 osób zobaczyło! I też 303. Kurde. Telefon mi się spadł. To zobaczyło 28 osób. Więc chyba wam się to podoba. No, 303 już są. Rozkręcacie się. Nie powiem, że nie. I co jest? Co jest? I już 303. What? I dziękuję wam za to 13 279. I to za dnia, to następnego dnia zobaczysz, ile masz więcej albo mniej. Wow, to jest szok dla mnie. To jest niemożliwe przecież. Ja czekam na gemy, ja sobie zmieniam nazwę w Brawlu na Szymix i ty. What the Nie, ja nie wiem, czy ja no... Dobra, ja widzę, kończę szokiem. Zostaw suba i polubienie. I jak najszybciej wpisujcie ID. Jeszcze może zobaczycie. I no jak najszybciej wpisujcie, żeby było miejsce dla was. I o 17:30, jak będzie 400, ten wyświetlenie już 200 to już jest. I jak będzie 400, to tutaj nie będzie pisać 18, tylko 68. Więc jestem zszokowany. Dobra, kończymy widzę i na razie. Idę po trochę rankinga. Rankingowy. Nara!